Suddenly piece yourself back together now. Now, now. What's your vision?
Dorota Szelągowska urodziła. Znamy P B i imię dziecka. Dorota Szelągowska urodziła. Znamy P B i imię dziecka. Dorota Szelągowska, trzydzieści siedem lat. I jej tajemniczy partner zostali w banie rodzicami. To jej drugie dziecko. Kilka miesięcy temu do mediów trafiła informacja, kreska E córka Katarzyny Grocholi jest w ci kreska Y. Po rozwodzie z Adamem Sztab Dorota początkowo rzuciła się w wir pracy. Jej kariera w telewizji nabra rozpędu, a ona sama stała się jeden z największych gwiazd tematycznych stacji T V N. Dziennikarka nie lubi opowiada o swoim kreska życiu prywatnym, ale wiadomo by bo, kreska e od jakiego czasu u jej boku jest następca Adama. Nieco później okazało się, kreska e Dorota jest w ci kreska Y, co potwierdzi ba jej mama, która ekscytowa basi na bamach jednego z tabloidów, kreska e u kreska niemo kreska e doczeka się kolejnego wnuka. I w końcu się doczeka ba. Jak informuje portal party kropka p l, Szelągowska w banie urodzi ba. Na wiat przyszła jej córeczka. Dziewczynka ma pono otrzyma na imię Wanda. Gratulujemy.